To jest centrum Szwajcarii Kaszubskiej. A więc to, co mówię, góry, pagórki, tutaj zimą mamy narty, latem mamy jeziora, można pływać. Niedługo już będzie pały cały system ścieżek rowerowych yy, yy, wybudowany, także serdecznie Państwa wszystkich zapraszamy do nas, do Stężycy. Jest co zwiedzać, jest gdzie wypoczywać. Myślę, że każdy coś dla siebie miłego i dobrego znajdzie.
Ja tutaj przyjeżdżam co roku na wakacje, także to jest dla mnie miejsce sentymentalne, jest bardzo fajnie, super. Polecam i na pewno na następny rok też przyjadę.
Pamiętam, byłam tutaj na wakacjach, chyba miałam siedem lat i wtedy bardzo mi się podobało.
Bardzo ładnie, jest e, naprawdę fajnie wszystko zorganizowane. Jeden z lepszych triatlonów, jakie, jakie, jakie w tym roku udało mi się przebyć. Poza niesamowite przestrzenie, czyste powietrze, park krajobrazowy sam za siebie mówi. Polecam.
Trasa była łatwa, szybko przebiegłem, tylko że na początku ktoś mnie, pod, ktoś mnie podhaczył i się wywa wy, wywaliłem.
Pierwsze takie zawody oficjalne córki. Jestem zadowolony z tego, że zdecydowała się za moją namową wystartować.
To było super.
To super, czysta woda, start z wody, bardzo to lubię. Myślę, że dam radę.
Ze względu właśnie na ciepło, które już od wczesnych godzin rannych dzisiaj panuje, także no myślę, że, że woda będzie stanowczo naj, najfajniejszym etapem.
Ciekawie, ciekawie, ponieważ pierwszy raz bez pianki będę próbował startować. Woda jest idealna na warunki bezpiankowe, czyli czuję się idealnie po wyjściu z wody. Miejmy nadzieję, że dzięki temu zyskam więcej na rowerze.
Super. Nie mieliśmy okazji zwiedzić miejsca, ale, ale teren świetny i no mamy nadzieję, że woda będzie słodka, a lasy i łąki do biegania, jeżdżenia przychylne.
Na pływaniu było bardzo dobrze, ale dosyć dużo ludzi. Myślałam, że będzie lepiej, ale rzeczywiście ten tłum taki na początku trochę, a z racji tego, że to krótki dystans, to się trochę nie rozłożyło, więc przez cały czas czułam kogoś tam z boku.
Na pływaniu spóźniłem trochę start, bo byliśmy tak daleko syreny startowej, że się nie zorientowałem, że już dzwoni. Dwóch zawodników wystrzeliło jak z procy, Adam i potem wypinął mnie też Filip Przymusiński e, i, i, i e, straciłem z nimi kontakt po chwili, natomiast płynąłem chyba lepiej, nawigowałem i odrobiłem trochę straty do nich i niewiele za nimi wsiadłem na rower.
Najważniejszy jest trening, żeby się przygotować do takich zawodów, no to trzeba ćwiczyć i pływanie, i bieganie, i jazdę na rowerze. No i to jest to, co pomaga człowieka utrzymać w formie. Myślę, że to jest cel tej całej zabawy.
Nie trzeba biegać czterdziestu kilometrów, tylko, tylko można rzeczywiście zmieniać, zmienia się rytm, zmienia się e, okolica, no i wysiłek. Przecież to zupełnie różne trzy sporty.
Rower no po prostu boski, bo i podjazdy, i zjazdy, czyli to, co najbardziej się lubi. E, Asfalt był, był taki, jest super asfalt, raz hamuje, raz dodaje, także rewelacja.
Super jest.
No uważam, że
Trasa Mistrzostwa Świata.
No rower niby płaski, ale kilka podjazdów jednak było. Myślałam, że na rowerze nie będzie czuć tego ciepła, a jednak dosyć mocno dawało się we znaki.
Bardzo fajna trasa, szybka, bardzo mi się podobała.
Ekscytacja przed startem, zadowolenie na mecie, wiara w siebie i to, że w zasadzie można siebie przezwyciężać i wygrywać samemu ze sobą.
Zróżnicowanie, wiele dyscyplin, wspaniała atmosfera, wspaniali ludzie.
Różnorodność, nie jest monotonia, nie jest, nie jest jedna dyscyplina, tylko są połączone.
Na biegu trochę powiększyłem przewagę, także, także chyba zasłużyłem na to zwycięstwo jakoś mimo wszystko.